Wszystkich, którzy na zewnątrz są, zapraszam do środka. Zapraszam do środka wszystkich gości i wszystkich autorów.
Gratulacje, gratulacje. Mnie Dziękuję. Super.
Witam serdecznie wszystkich. Witam serdecznie wszystkich gości, a przede wszystkim 19 artystów, którzy wystawiają dzisiaj i prezentują nam swoje dzieła tkane. <clears throat> Po imieniu może i nazwisku wyczytam z katalogu, ale każdy, kto chciałby mieć ten katalog i sobie sam przeczytać, to tam proszę przy wejściu są katalogi. Witam serdecznie panią Annę Baran.
Przepraszam.
Proszę podnieść rączkę albo tu stanąć koło mnie.
Idę tutaj.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Panią Małgorzatę Wibrowicz, proszę tu wszystkie. Pewno się okaże, że potem zabraknie gości.
Małgosia
Witam serdecznie panią Małgorzatę Bielską. Dzień dobry. Witam serdecznie panią Stefanię Boboczek. Jest, prosimy. Witam serdecznie panią Teodozję Bujnowską-Niedzielską. Jest. Witam pana Igora Anatola Chlabicza. Prosimy bardzo. Będziemy mieć rodzinne zdjęcie za chwilę.
Przesuwamy się tak troszeczkę. O, tak, pomalutku.
Witam Dagmarę Chotnicką-Świat. Jest? Tak. Witam naszą koleżankę, proszę jej przekazać, że ją witam głośno i przedstawiam, że bierze udział w naszej wystawie Teresę Harę, która nie dojechała na otwarcie, ale jest praca jej. Witam serdecznie panią Krysię Henrykowską, prosimy. Witam panią Małgosię Hobler. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Witam Anię Jesinowicz-Nguyen, jest. Panią Józefę Konopkę również chcę przedstawić, jest nieobecna, może dojedzie, może nie, aż spod Lubawki, więc ma problem z dojazdem. Witam panią Dorotę Kozak-Rogale, jest?
Jest Dorotka, jest. Witam panią Halinkę Kwiatkowską.
Jestem.
Prosimy do nas. Tak. Witam panią Jadwigę Murdzę. Tu prosimy. Tu prosimy. Witam panią Ewę Pis. Tak jest. I witam serdecznie panią Dorotę Szałapak. Też jest. Prosimy. I teraz wielkie brawa dla artystów. Proszę Państwa, a nie przeczytałam, przepraszam, ja tutaj przepuściłam właśnie całą stronę.
No, Basia Strzelichowska.
Przepraszam najmocniej.
O, i pani Szajkowska Ewa.
Tak. Tu po Ewie Pis. Jest pani Barbara Szczelichowska-Zasada, też prezentowana przez rodzinę, nie jest obecna. I pani Ewa Szajkowska jest czy?
Jestem.
Jest, proszę, przepraszam, skleiły mi się kartki. Jeszcze raz bijemy brawo. Może ja tak parę słów o tej wystawie powiem, bo po zamontowaniu wystawy ciągle ją mam przed oczyma. Zastanawiałam się sama dla siebie, gdybym musiała na przykład do prasy dać wywiad, co bym powiedziała o tej wystawie. Więc cóż tą wystawę łączy? Łączy ją przede wszystkim, proszę zauważyć, wspólny warsztat, czyli techniki tkackie zdobyte tutaj na naszych spotkaniach, na kursach. I łączy je przede wszystkim moim zdaniem materiał tkacki, bo tematycznie są prace bardzo różne i ja tak szczerze mówiąc przy wielkich zbiorowych wystawach zawsze mam ogromną tremę, czy te prace ze sobą będą korespondować, bo już artyści odchodzą, ich nie ma i zostają tu w galerii same prace, które mają swoje życie, które mają przyciągnąć odbiorcę i trzeba też odbiorcy często na różne trudne pytania odpowiedzieć. I to zostaje właściwie radką, która tutaj też z tymi pracami obcuje. My się do nich później bardzo przywiązujemy i żal nam zdejmować. <laughs> Także będzie też i tak pewnie po tej wystawie. Chciałabym powiedzieć, że oprócz tego, że tutaj mamy wiele osób takich zapalonych do twórczości tkackiej, to są osoby, które są mieszkańcami Wrocławia, są stąd i może im jest znacznie łatwiej kontaktować się ze mną poprzez galerię, ale trzeba też wielki hołd złożyć artystom, którzy przyjeżdżają z daleka, bo mamy tutaj panią z Lubawki, panią z Wałbrzycha, która tutaj w tej chwili się schowała, gdzieś Jadzia. No, panią z Ząbkowic Śląskich właśnie, panią Krysię. Już nie wiem jeszcze z jakiej miejscowości. W każdym razie Właściwie tak powiem z Dolnego Śląska. Ci ludzie się gromadzą. W tej chwili mam znowuż dwie nowe osoby zapowiedziane, że będą przyjeżdżać. Aha, z Chojnowa przyjeżdża pani na zajęcia, ale jeszcze nie dorosła psychicznie, żeby wziąć udział w wystawie, ale ta wystawa już ją bardzo mobilizuje i pewnie w następnej wystawie też będzie chciała połączyć się z tą grupą. Grupa, w zasadzie członkowie tej grupy mogliby już pracować sobie samodzielnie, bo są dojrzałymi właściwie tkaczami, rozwiązują własne problemy artystyczne, ale widać potrzebny jest ten kontakt, bo raz na 2 tygodnie spotykamy się, dyskutujemy, pomagamy sobie wzajemnie, nie tylko ja, ale wzajemnie koledzy sobie pomagają, dopingują się w jakiś sposób do tej pracy dalszej, bo to są prace, które są takimi urodzonymi własnymi dziećmi, których jak się pytałam, ile to kosztuje i czy ja mogę to sprzedać, każda osoba mi odpowiada nie, <laughs> ja się przywiązałam do tej pracy. Więc to jest właśnie taki problem, że tkanina nie powstaje szybko. Te, powiem, dni, tygodnie, nieraz miesiące spędzone przy pracy tkackiej powodują takie przywiązanie, że za żadną cenę się tego nie chce nikt pozbyć. No więc one dzisiaj tutaj są, ja się nimi będę opiekować przez cały miesiąc, przez całe wakacje. Tą wystawą i tymi pracami otwieramy właściwie Dni Wrocławia, bo się jutro zaczynają. Także Wam wszystkim bardzo dziękuję, bo właśnie wyrosła ta wystawa tutaj. No i tyle ode mnie. Jeżeli ktoś chciałby coś powiedzieć, czy odpowiedzieć na pytania osób tutaj, to bardzo proszę. Czy są jakieś w ogóle pytania do takiej dużej grupy osób? Też proszę zadawać. Cisza. To zadzwonię. <laughs> Na spotkaniach naszych, tutaj jest ciasno, jak widzicie Państwo, jest mała galeria, ale rozstawiamy takie długie stoły i nie ma w ogóle żadnej ciszy. Jest <laughs> po prostu przez 2 godziny jest dosyć głośno, rozmawiamy o sztuce i to jest wspaniałe, bo łączy nas ta sztuka i pomaga jakby w poszukiwaniu siebie, bo taki jest temat tejże wystawy, ponieważ każdy z autorów chciał pokazać to, co w sobie znalazł tutaj na tej wystawie. I każdy się mógł tylko jedną pracą zaprezentować. Jak widać, galeria jest wąska, mała, ale prac mamy na dużo większe. Myślę, że w Muzeum Narodowym bardzo ładnie by nasza wystawa <laughs> zawisła, albo jeszcze w jakiejś innej dużej galerii wrocławskiej czy ogólnopolskiej gdzieś na zewnątrz. Także może uda się, że gdzieś wyjdziemy z tymi pracami dalej. Dziękuję bardzo. I proszę, może ktoś Bo tak, jak jest jeden artysta, to się jego łapie i mów coś o sobie, ale 15 osób nie powie.
Już, idź, idź, idź.
W imieniu koleżanek i kolegi, dla naszego dyrektora,
No,
taki gest
pięknie, nie malutki.
Bo nas jest dużo, dlatego jest duży.
No a czy jest tyle tych kwiatków, co was?
Tak, tak, dokładnie.
Same kwiatki. Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
My również dziękujemy. Dziękujemy.
Myślę, że ta wystawa wprowadzi nas po zakończeniu w nowy sezon artystyczny, czyli już powakacyjny, a tutaj podczas jeszcze trwającej wystawy zapraszam.
I ty musisz umieć, taka jest rola. Artysty. Całe życie się uczy.
Dziękuję.
Pięknie.
Jestem wyjątkowo.